Upał daje się we znaki także w naszym mieście i regionie. Wielu mieszkańców szuka sposobów na przetrwanie najgorętszych dni tego lata. Jednym z najliczniej odwiedzanych miejsc przez mieszkańców miasta i okolic jest plaża miejska w Łomży. Kąpielisko jest jednym z niewielu miejsc w regionie, na którym bezpieczeństwa osób pływających pilnują ratownicy Wodnego Ochotniczego Pogotowia Ratunkowego w Łomży.
Jest obsada ratownicza, która stara zapewnić bezpieczeństwo. Dodatkowo jest jeden patrol pływający, który pływa w granicach od mostu do mostu i też patroluje brzeg i ewentualnie udziela akcji ratowniczej. Plaża miejska jest otwarta od godziny 11 do godziny 19. Jest to teren wyznaczony specjalnie, jest sprawdzone dno, w miarę czyste, codziennie jest robiona penetracja dna, są usuwane elementy niebezpieczne dla życia ludzkiego i wyznaczają strefę dla umiejących pływać, strefa żółta, strefa dla nieumiejących pływać i strefa dla dzieci, to jest strefa czerwona. Na dzień dzisiejszy rzeka jest dopuszczona przez sanepid do użytkowania do sportów wodnych i kąpieli. Rzeka jest ogólnie czystą. W ciągu dwóch najbliższych tygodni woda powinna się wykrystalizować i głębokość, przezroczystość wody powinna sięgać do 3 metrów.
Plaża miejska to nie tylko miejsce swobodnych zabaw, ale także miejsce, gdzie obowiązują określone zasady istniejącego regulaminu, o przestrzeganiu którego nie każdy pamięta.
Żartujecie sobie? Chcecie zapłacić mandat? Szybciutko do plaży, to jest za linię. Nie wolno wypływać.
O ile w wodzie sobie radzimy i kwestia, co prawda też ten przepis, jak można powiedzieć, on też troszeczkę zmodyfikowany ministra spraw wewnętrznych w sprawie kąpieli, że dziecko do lat 7 musi być w wodzie z rodzicem i ten rodzic musi go trzymać za rękę. To nie tak, że sobie będzie sobie, on go pilnuje, a go nie widzi. Tak samo na plaży dziecko do lat 7 być samo nie może również. To są pewne egregory. I gdyby się wszyscy dostosowali, nie byłoby problemów. Nie wolno wchodzić na teren, nie tylko o naszym jakby prawie miejscowym dotyczącym regulaminu, ale również w miejscach publicznych jest zakaz spożywania alkoholu. Gdyby się dostosowali do tego, prawda, i nie wnosili tego alkoholu tutaj potajemnie, czy może mniej potajemnie, i nie spożywali, nie wchodzili po pijaku do wody, to prawdopodobnie też nieszczęść by im było na pewno mniej. No jakoś sobie tutaj radzimy jeszcze z tym, że ale oczywiście trzeba dzwonić po radiowóz, bo co ratownik może zrobić? Może gwizdać. Cieszymy, że mamy pogodę piękną, że ludzie mogą wypoczywać i łomżyniacy, i przejezdni przez Łomżę, i goście, którzy zawitają do nas, mają zapewnione bezpieczeństwo przez Oczywiście tylko, żeby się skłonili lekko do regulaminu i robili tylko to, co mogło, a na pewno byłby każdy zadowolony i z uśmiechem na twarzy wróciłby po sezonie do domu i tak dalej.
Gorące letnie dni niosą ze sobą także poważne zagrożenia zdrowotne. Na szczególną uwagę w upalne dni powinny zwrócić osoby starsze, a także rodzice z małymi dziećmi.
Należy zwrócić uwagę, żeby ci ludzie starsi, którzy często mają obniżone pragnienie, żeby wypijali płyny doustnie od 2 litrów. Nie, chodzi o płyny niemusujące, niegazowane, chłodne płyny w takiej ilości przynajmniej 2 litrów na dobę. To samo dotyczy także osób w młodszym wieku i szczególnie dzieci.
Wśród mieszkańców miasta pojawia się pytanie, kiedy bulwary łomżyńskie połączą się z plażą miejską, co zapewne usprawniłoby swobodne dotarcie do kąpieliska i zwiększyło atrakcyjność nadnarwiańskich terenów. O tę kwestię zapytaliśmy Łukasza Czecha, pracownika Biura Prasowego Łomżyńskiego Ratusza.
Miasto ma opracowaną koncepcję dla całej długości nabrzeża rzeki od jednego mostu do drugiego. Niestety dokumentacją techniczną dysponuje tylko dla odcinka od obecnego portu do mostu w ciągu ulicy Zjazd, czyli w przeciwnym niż w kierunku plaży miejskiej. Dlatego też jeżeli będziemy się starali o środki unijne, to w pierwszej kolejności na etap, na który mamy dokumentację, czyli w kierunku stadionu i dalej mostu w ciągu drogi, w ciągu ulicy Zjazd. Natomiast w dużo dalszej perspektywie dopiero będzie szansa zrealizowania tej inwestycji w kierunku plaży, a wynika to głównie z tego, że miasto nie ma terenów, na których mogłoby ten bulwar zrealizować właśnie tutaj do plaży miejskiej.
Za nami już ponad połowa wakacji. Choć za oknem żar leje się z nieba, to trzeba pamiętać, że już niedługo klimat zacznie się zmieniać i być może zatęsknimy za letnim upałem.